Dzień dobry, gadanko na śniadanko. Ania Pacholak, dietetyk inaczej. Dzisiaj Dzień Psa. Międzynarodowy Dzień Psa. Wiadomo, są psiarze, kociarze. Ja lubię i psy, i koty. Koty bardziej. Psa mogłabym mieć, pod warunkiem, że byłby ogromny. Albo Bernardyn, albo Leonberger. A takiego psa można mieć tylko mając ogromną działkę, żeby miał się gdzie wybiegać, więc może kiedyś. Ale lecimy. W zdrowiu do setki, pożywny wtorek. Zapraszam.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Jest tak cudownie na dworze, że postanowiłam wyjść, wypuszczając koty. Pożywny wtorek. Zastanawiałam się, o jakim produkcie mogłabym dzisiaj mówić, który jest pożywny, odżywczy. I stwierdziłam, patrząc na wyniki niektórych moich pacjentów w CGM-ie, a dzisiaj jest Dzień Psa, a tu koty grasują. Zastanawiałam się, jak to ogarnąć, co powiedzieć, biorąc pod uwagę składniki odżywcze tego, co jecie. I patrzyłam na CGM. W tej chwili mam 6 osób, które są podłączone właśnie takim CGM-em pod mój gabinet i codziennie wieczorem sobie zerkam, co tam się u was dzieje. I tak się zaczęłam zastanawiać, jak wam pewne rzeczy wytłumaczyć. I to jest bardzo proste. Jest różnica w składnikach odżywczych między dniem takim, a między dniem takim. Pierwszy wynik świadczy o tym, że jest bardzo nisko węglowodanowo ułożona dieta. Natomiast przy drugim wyniku ewidentnie widać, że coś jest bardzo niehalo, że tam jest bardzo dużo cukru, bardzo dużo węglowodanów przez całą dobę. A gdybyśmy zobaczyli dalszy wynik, okazałoby się, że i noc jest bardzo kiepska. Z czego to wynika? Na początku adaptacji, w momencie, kiedy zachęcam do tego, aby założyć aplikację fitatu i sprawdzać, czy masz wystarczającą ilość tłuszczu, czy masz wystarczającą ilość białka, lecicie po prostu na keto niedożywieni. Jest albo za mało białka, albo za mało tłuszczu, albo w ogóle za mało posiłków, bo jest dużo pracy, bo jest dużo zajęć i potem okazuje się, że po 3, 4, 5 dniach na keto jest tak zwana wysoka węgloza. Co to znaczy? To znaczy, że rzucam się na wszystko, co się do mnie uśmiecha. Idę do sklepu, kupuję sobie bułeczki i twierdzę, a mam to gdzieś, keto jest do D. Keto nie działa. Keto jest za trudne, jest bez sensu, kupuję bułeczkę, kupię sobie kilogram czereśni, a co?
słodycze, batoniki, a jeszcze popiję sobie słodką Coca-Colą. Może do keto wrócę. No i wyciągnijmy z tego wnioski. Dlaczego tak jest? To nie jest fizjologiczne, to nie jest naturalne, że na stylu keto nagle zaczynamy jeść wysokie węglowodany, że organizm woła o cukier. No tak, będzie wołał. Na początku tak, bo jesteśmy pouzależniani jak cukrowe ćpuny. I dlatego organizm woła o cukier. Ale to są pierwsze 2-3 tygodnie, gdzie bardzo ważne jest, żeby uzupełniać tłuszcze do syta. Nie bać się, że dostanę stłuszczenia wątroby od tłuszczu. Nie, od tłuszczu nie dostaniesz stłuszczenia wątroby. Stłuszczenie wątroby jest od wysokich węglowodanów. Zresztą na konferencji, na szkoleniu dla lekarzy będę mówiła o tym, o pacjencie, który wycofał stłuszczenie wątroby, a nie pił alkoholu. Więc jest to bardzo istotne, żeby uzupełniać tłuszcze do syta, żeby zainstalować tą aplikację fitatu, na którą niektórzy szczekają, ale są filmy instruktażowe u mnie na YouTube, jak korzystać z fitatu, jak ustawić sobie cele, jak wpisywać produkty, jak włączyć moją potrawę. Wszystko jest. Tylko korzystajcie. Nie bój się tego. Poświęć 5 minut dziennie, żeby wpisać w aplikację fitatu ustawienia, wpisać posiłki, które zjadłeś i to jest 5 minut. A możesz sobie uratować kilka dni syfnego jedzenia. Więc zastanów się, czy to, co masz na talerzu, czy to cię odżywi. Czy to jest może trochę zielska, mało tłuszczu i zero białka. Porządne posiłki białkowo-tłuszczowe, dużo jaj, duża ilość mięsa, mało węglowodanów i to cię poniesie w zdrowiu, lecząc choroby metaboliczne. Bo oczywiście nie każdy musi być na keto, nie każdy musi być na niskich węglowodanach. Ale choroby metaboliczne, jeśli masz już co najmniej jedną chorobę metaboliczną, a najczęściej jak już trafia do mnie pacjent, to ma co najmniej 2 lub 3. Więc pomyśl, czy jesteś odżywiony? Wpisz sobie, co zjadłeś dzisiaj w fitatu. Napisz w komentarzu, czy czasami sprawdzasz, ile dzisiaj było białka, ile było tłuszczu, a może też ile było węglowodanów. Widzimy się jutro w Holistycznej Środzie. Będzie znowu o mentalu. A tymczasem pamiętaj, dobrze, że jesteś. Pa!